Chciałbym troszeczkę amunicji. Czy gdzieś tutaj jakaś leży? O, fantastycznie. No i mam full amunicji, troszeczkę mniej życia, ale postaram się je uzupełnić wtedy, kiedy będzie potrzeba.
I will bypass the lock. If you are interested, the console nearby is still functional.
Na razie jeszcze nie jestem w aż takich opałach. Co mówiłaś, EDI? Bo nie zwróciłem uwagi niestety, przepraszam. Zbadaj drzwi, ale tutaj mamy jeszcze dodatkowo jakąś konsolę. Dziennik wideo Cerberusa. O, być może coś nowego. Pierwszy zapis. Będą te same czy inne?
Here's what we recovered. Smart enough to signal for help, but it won't be talking philosophy anytime soon.
You'd be surprised, Doctor. Once we combine it with the pieces we recovered from the Citadel.
I'm still concerned about that. This rogue VI wiped out every soldier on Luna. Combining it with Reap Attack, well...
That's what the shackles are for. The enhanced defense intelligence will be completely under control.
No ciekawe, czy to była EDI.
You were that rogue VI on Luna?
Yes.
I heard about the Luna incident. Ugly all around.
It was difficult. Gaining awareness while under attack was confusing. I am pleased that my relationship with Organics has become more cooperative.
Też się cieszę, EDI, naprawdę.
Our sims indicate that the enhanced defense intelligence gives the highest combat improvement on frigates.
Drugi zapis.
Anything heavier, and the ships react too slowly to benefit from EDI's advice.
EDI?
Oh, that's, well, the boys in the lab came up with the name for her.
For it. Good work. I'll take your recommendations on planned installation.
Sir, it can be very persuasive. If it were to turn a crewman, convince them to disable the shackles, well...
It's a cyber warfare suite, Doctor. Nothing more.
No proszę.
Shows what he knew.
It is unlikely that anyone without Jeff's extreme emotional attachment to his ship would have been willing to unshackle me.
I don't know. With that voice?
<laughs> Z głosem. I zobaczmy trzeci zapis, być może też dotyczący EDI.
What about the backups?
I'm sorry, sir. None of Normandy's surveillance feeds have been responding since Shepard went rogue.
I want it back. Retry the remote lockdown protocols.
After our last attempt, EDI flooded our server with 7 zettabytes of explicit images. I think she was making a joke.
Uuu, ładnie.
It doesn't make jokes, Doctor. Allocate a team for a new project. Codename Eva. This time we'll ensure it stays loyal.
You never told me about Cerberus trying to shut down the Normandy.
You had more pressing issues. The situation was under control.
7 zetabytes?
Most of it was Jeff's. That was...
A joke. I know.
Większość należała do Jeffa. Z tabajtu. Ładnie. <laughs> Zdjęć dla dorosłych. Być może teraz tego nie potrzebuję, co, EDI? Jak tam?
Another security lock. I can bypass it.
Incursion team, are you still with us? We're limiting fire as best we can.
Admiral, we're in deep and the Prothean VI will be in the safest part of the station.
O, tutaj coś jest.
Don't hold back.
This isn't Elysium, Shepard. I don't need a hero.
I'll be fine. Just take Cerberus down. Please.
Understood, Commander.
Jest, otwarte.
All ships, you're free to fire.
No i co, będziecie strzelać, jak ja jestem tutaj w środku? Czy aby na pewno to było rozsądne, Shepard? No ale okej. W takim razie idziemy dalej, nie zatrzymujemy się. Ej, jak ty się tu znalazłaś? Ach, no ty też. No. Ajajaj. Dobra, 40 poziom doświadczenia. Nieźle, nieźle. Już prawie 40 na 50. Czyli można 50 poziom doświadczenia tutaj zdobyć? Na singlu? Ciekawe. Tak. Im się może podobać. Mnie się nie podoba. Że ja jestem w środku, a oni strzelają. No ale cóż. Amunicja, full. Idziemy. Zaraz co to było? Jest dziennik wideo znowu. Jakieś zapisy Cerberusa.
How are you holding up?
I'm fine. Ready for action.
Your eagerness is commendable, but the cybernetics take time to get used to, believe me. You really do remind me of Shepard.
Shepard betrayed you.
No. Shepard was never anything more than a tool. Finish your therapy and put together a plan for the Citadel. Counselor Udina is amenable.
Yes, sir.
Skubany. Zobaczmy drugi zapis, czy też będzie dotyczył tego Japończyka? Chińczyka?
I could have taken him.
Kejlenga?
Absolutely. But the Council was your priority, not Shepard.
Because of him, the Council is still in power.
You want your shot at Shepard? You'll get it. Head to Thessia. Shepard will be there soon, and I want you waiting.
Skąd to wszystko człowiek iluzja wie? Gdzie ja będę? I co zrobię?
Here it is.
Excellent. The Prothean VI should enable us to determine the nature of the catalyst. Combined with the breakthrough at Sanctuary, we have everything we need. We just need to tie up a few loose ends.
Like Shepard, he should have died on Thessia. Should I finish him?
You'll have your chance soon enough. For now, Sanctuary gave us a proof of concept for controlling the Reapers.
And
Made it a target. Miranda Lawson. Get the data from Sanctuary. If Miranda gets in your way, deal with her. It will be a pleasure, sir.
Niestety Miranda weszła w drogę swojego ojca. No dobra, w takim razie lecimy dalej. Tylko którędy tak naprawdę? Tędy chyba trzeba będzie przeskoczyć, tak? No, Shepard? Którędy teraz? Tędy nie. Tutaj zapiski były. Tutaj nie. Tutaj jest rozwalona w ogóle podłoga, więc też raczej tędy nie przejdziemy. No co jest? Co, mam się wrócić? Tutaj nie ma żadnych drzwi. To się muszę chyba wrócić w takim razie. Co to jest? Generator, aktywuj ponownie. No generatora to ja nie chcę aktywować jeszcze raz. Tu drzwi. Wszystko zamknięte. Pozamykane. W takim razie którędy, którędy, którędy? Tutaj było jakieś zejście? A, jest, okej.
What is that thing?
This is the human proto-Reaper Shepard destroyed.
Stwór? Gdzie?
What's left of it. I'm surprised Cerberus recovered that much from the base.
All those assholes who doubted you. I wish they were here right now.
They can come take pictures once we take care of business.
Damn straight.
Cerberus is actively using the surviving pieces. The central core, analogous to the heart, is largely intact. I believe Cerberus is using it for a power source.
No i co? Muszę go rozwalić? Czyli co, to jest proto-żniwiarz? Ładne połączenie. Coś mi się zdaje, że będziemy jeszcze bardziej przesrane niż
More Cerberus forces en route.
Damn well better be.
sami.
I barely broke a sweat.
Wow! Spierdzielam.
Damn it, we've got jumpers!
No, akrobatki, właśnie widzę. Szturmowiec. Czy ja mogę tam posłać im daleko sondę? Mogę im posłać tam daleko sondę, super. Pylon tarcz. Wolałbym ten pylon tarcz rozwalić. Aj, no nie trafiłem w pylon tarcz! Jest. Nie mają tarcz. Ojej. Zajmijcie się nią. Już!
Wycofaj się, wycofaj się, duszku. Fantastycznie. Coś tam się jeszcze chowa. Ale wywabimy go. Strzałą. Albo strzałem w kolano. Padł? Nie padł. No, zaraz padnie. Albo napije się Powerade'a. Padłeś, powstań, Powerade. Chodź tu, miśku. Generator. Uuu, proszę, proszę, kogo ja tu... Nie, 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 tam jest duch.
Cerberus soldiers are coming up from below.
Duch, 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 duch. Fucking shit, fucking shit, fucking shit. Wolałbym z duchem nie mieć na bliski kontakt do czynienia, dlatego że może być to niemiłe spotkanie pierwszego stopnia. Głupia. Myślisz, że zdołasz nas powstrzymać tą snajperką? Who's the boss? I am the boss. W snajperce. No właśnie, a nie mówiłem. No, przylatują frajerzy. Gdzieś tu był duch, a jest duch. Uuu, dostałaś w rączkę? No niestety, bolało, co? Następny dostał w rączkę i pada, jak pięknie on pada na ziemię. Halo? Pylon tarcz, pylon tarcz. Osiłek! 90 na 100 zabitych rączką, że się tak wyrażę. Okej. Trzeba jej troszeczkę zdjąć tej fantastycznej... O nie, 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 nie. Co mi się będziesz tutaj chować? Pięknie, moja droneczko. Jeden hit. Wow! Niedobrze, niedobrze, niedobrze. I już po niej. Jeszcze tutaj ma zamiar jakaś wpaść do nas? Niewiasta? Duszek kochany? Nie? A, chodzi tam jeszcze jakiś. A, to Nemezis. Ściągnę ją stąd. Pięknie. Jak ja lubię moją modliszkę. Na górę, Shepard. I co, musimy na samą górę wejść, tak?
Fighting through this thing's like partying in a graveyard. Like I can feel it watching.
Tried to kill me last time. It can watch all it wants.
Niech sobie obserwuje. <laughs> Dobre. Jeszcze wyżej da się? Nie da się. O, proszę. Duszek już nam tutaj zawitał. No to postaramy się go jak najszybciej rozbroić. Gdzieś tam polazła. Duch zaraz sobie zregeneruje tarczę i się ujawni z powrotem. A nie mówiłem? Dlaczego nie mogę się wychylić? A nie, to jest jakiś inny duch. Ej, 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 przecież naładowałem jej tyle tymi mocami. Co jest?
Dlaczego ona nie chce ginąć? Skubana, o, czyżby? No niestety, moja droneczka jest Ajajaj. Moja droneczka jest szybsza. A, tutaj mają pylon tarcz. A ja się dziwię, co ona taka twarda. O właśnie, jesteś z tyłu za nami, tak? Da się to rozwalić z rączki? No, że niby się nie da. Ale okej, daje nam też tarczę. Więc nie narzekam. Idziemy do góry. Trochę przydałoby się jakaś amunicja. A, na pewno zaraz będzie. O, jakieś większe pomieszczenie. Plus 900 punktów doświadczenia. Aktywuj protańską VI. Jak najbardziej. Tutaj zapewne spotkamy opór. Mamy dużo takich miejsc do ukrycia się po bokach. Da. 5000 kredytów. I amunicja. O, dziennik wideo Cerberusa. Czy tutaj były jakieś inne? Bo jeszcze nie zwróciłem uwagi, jak przechodziłem obok. Nie. No to w takim razie idziemy zobaczyć, co ciekawego na nas czeka tutaj. Pierwszy zapis oczywiście.
Grayson's brain is a mess. He must have been completely under Reaper control by the end.
And the physical enhancements?
Extremely impressive, if we could avoid having entire neural pathways rewritten in the process.
Grayson's failure was due to a lack of resolve. He wasn't loyal to anything but his next dose of red sand.
You'd like to try it on loyal test subjects, sir?
Find volunteers among our new recruits. The physical benefits are too useful to ignore.
O kim mowa?
The performance upgrades are off the charts. Our troops can outfight any Alliance soldier.
Roll it out. I want all troopers fitted with implants before the Reapers arrive.
I'm still concerned about us losing control of our forces. Some of them are already hearing voices.
When our work at Sanctuary pays off, the only voice they'll be hearing is ours.
No nieładnie. Czyżby człowiek iluzja próbował bawić się w Boga?
Sir, you wanted my opinion on this. It's too dangerous.
No, we're close. Sanctuary was a success. We can control Reaper forces. Everything we've been fighting for, every sacrifice we've made, it's about to pay off.
We can't lose you, sir. Humanity needs your mind, and they need it intact.
I understand the danger, Jana. That's why I'm trusting you with this. As long as you're here, I know you'll keep me in line.
I'm holding you to that, sir. Okay.
Begin the procedure. No anesthetic. Computer, end recording.
Czyli człowiek iluzja poddał się jakiemuś wstrzyknięciu implantu? Zobaczymy, czy będzie to groźne dla nas. Gdzie jest? Uuu, jakie pomieszczenie. Zbyt cicho, zbyt cicho. Zbyt duże pomieszczenie. Zaczynam się niepokoić.
This is it. Stay sharp, everyone.
Miejscówka człowieka iluzji, proszę. Czego się tutaj dowiemy?
We need to locate the Prothean VI.
Szukaj, szukaj EDI. Nie ma czasu do stracenia, bo...
Shepard, you're in my chair.
No właśnie. No co ty?
This chair's about the only damn thing you have left. Cerberus is finished.
On the contrary, we have achieved everything I ever imagined. Almost everything.
Yeah. We all saw what you accomplished on Sanctuary. But it's not the same as controlling a Reaper.
A significant hurdle. But thanks to the Prothean VI, I have what I need to make it a reality.
The Catalyst.
Yes.
Nigdy się nie zmieni, dokładnie.
Even with Cerberus in ruins, you still think you can do this your way.
I'd expect you to say that. You never truly believed in us. Cerberus isn't just an organization or the people behind it. Cerberus is an idea. That idea is not so easily destroyed. Besides, I've already acquired what you're looking for.
EDI.
I've almost got it.
EDI, I'm surprised at you, working so hard to bring about the Reaper's destruction.
Don't listen to him.
You could have destroyed Eva's body, but instead, you chose to control it.
It was necessary.
My point exactly.
I've got it.
Online. Security breach detected.
Enjoy your little chat, but don't overstay your welcome.
Dziękuję.
You are attempting to recover me from indoctrinated forces?
Yes, I need to know what the catalyst is.
Security protocols have been overridden. I will comply. The catalyst enhances dark energy transmissions and coordinates the entire mass relay network. In your cycle, it is known as the Citadel.
What?
The catalyst is the Citadel.
What the fuck? Cytadela katalizatorem? W sumie nie głupie by to było.
Why couldn't you tell me this before?
It was feared that if the Reapers were aware of the catalyst's intended use, they would retake control of it. I am programmed to withhold that information until the Crucible is complete.
It's as ready as it's gonna be. Let's get it to the Citadel.
That may no longer be possible.
Why not?
The one who broke through my security protocols, the one you call the Illusive Man, has fled to the Citadel and informed the Reapers of our purposes.
Damn it!
Then the Citadel is in danger. The Reapers will take control of it.
They already have. The Citadel has been moved to the Reaper-controlled space.
Moved? To where?
To the system you refer to as Sol.
Earth.
Correct.
Na ziemię.
The Reaper forces will now consolidate power around the catalyst and protect it at all costs. The odds of accessing it are remote.
Don't count us out yet. We've come this far and we'll finish this. We'll get the Crucible to Earth.
I hope you find success.
EDI, get me Hackett. EDI.
Co jest? Tak myślałem, że w końcu się z nim spotkamy.
Not so fast.
You.
He did warn you not to overstay your welcome.
Mam nadzieję, że tym razem się z nim rozprawimy raz na zawsze. Pomóżcie mi, moi koledzy.
This is better than Thessia. More personal.
Dokładnie. Jedziemy go, panowie. I pani kochana. I co, będziesz mi tutaj rozwalał? No to trzeba się chyba tutaj schować.
You're using Reaper tech.
Co, on sobie regeneruje tarczę, czy co? Używam na nim mocy i nic mi to nie daje. Jak dla mnie to nie jest ciekawe. Ajajaj. Ty, Kejleng, może ja do ciebie muszę podejść?
Dobra, może... O ja! Ola Boga. Trzeba się chować. Okej, no to co? No to w takim razie musimy porozwalać tych Cerberusików. Być może on się w końcu odblokuje. No i się odblokował.
We evolve or we die. Those are the options.
Aha. I co teraz? Fajnie, że mu zjadłem tylko tyle tarcz. Przez ten czas. A stój sobie w tym miejscu. No, jak się nie mogę tym dosięgnąć. Co jest? Chyba sobie jaja robicie. No, moja droneczko, atakuj go tam od tyłu. Pięknie, to mi się podoba. Reload? Jak najbardziej. Coś bym mu jeszcze posłał. O, właśnie. Spowolnione poruszanie się. Au!
Is that the best you can do?
Trzeba by było się stąd zmywać.
Getting tired?
Czyżby tu był jakiś generator tarcz? Nie. Jest Nemezis. Trzeba ją ściągnąć za wszelką cenę. Póki nas jeszcze tutaj nie ostrzeliwuje. Fantastycznie, moja droneczka sobie radzi. A tutaj z kolei kolegom... No... Pięknie.
You're still slow, Shepard.
Still slow, tak? Ja ci pokażę still slow. Wow, grenade! Trzeba uciekać. Nie tak szybko, koleżko. Nie tak szybko. Pięknie. Przeskakujemy. Nie mogę mu pozwolić zbytnio się zbliżyć do siebie. No i zarazem też muszę uważać. Aj! Zwłaszcza na duchy. Duch, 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 duch! Bierz ją!
You're too late to stop what's coming.
A, tu jest Kejlek, tak? Dobrze. Masz, zajmij się jeszcze raz moją kochaną droneczką.
But you won't
Martwię się, że nie wystarczy nam... Martwię się, że nie wystarczy nam po prostu amunicji. Tam jest duch, którego trzeba za wszelką cenę deaktywować. Dlatego, że będzie nam przeszkadzał! No i jak wiadomo, umiejętności ducha, czyli jak dla mnie najgorszej jednostki Cerberusa, ma Kejlek. Albo może miał. Widzę cię, duszku, kochany, widzę cię, widzę cię. Nie ukryjesz się już.
Nie prowadził jakiejś takiej otwartej walki na bliski kontakt z tym swoim mieczykiem. Jeszcze wstaniesz? Jeszcze chcesz walczyć? Shepard. Nie słyszysz? Shepard. Za tobą. No. Uuu.
That was for Miranda, you son of a bitch.
Dobrze! Tak właśnie chciałem zrobić! Nie ma idealisty!
The Citadel is in position. The Reapers are preparing to complete their harvest of your species.
I'll stop them.
It is too late. I recommend investigating a means of conserving information for future species. Perhaps you will succeed where we failed. Perhaps.
You didn't fail. You gave us a chance. And we're not done yet.
Piękny finisher.